Sorry. Możemy zaczynać? Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj filmik o Mimi. Zaczynajmy. No dobrze kochani, a więc skąd Mimi w ogóle się u mnie wzięła? Przyznam szczerze, że adopcja bardzo długo chodziła mi po głowie i wiedziałam, że jeżeli kiedykolwiek będę chciała mieć psa, będzie to właśnie pies z adopcji. Przepraszam, gdzie panienka się wybiera? Nie myślałam o tym, że to będzie jakaś, nie wiem, konkretna rasa psa. Nie planowałam, jak ten pies ma wyglądać. Planowałam tylko jedną rzecz. Wiedziałam, że pies musi być malutki ze względu na moją pracę, ze względu po prostu na to, że bardzo często będę na przykład potrzebowała ją brać ze sobą. Ją albo jego psa. Wiedziałam też, że będzie to wyglądało tak, jak dokładnie to wyglądało, czyli że się po prostu nawzajem znajdziemy. Nie będzie jakiegoś chodzenia, szukania, a może ten, a może ten. Nie, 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 nie. U mnie tak kompletnie nie było. Pamiętam, że byłam... Nagrywaliśmy jakieś ostatnie odcinki yy, do programu Twoja twarz brzmi znajomo. Ja o- obserwuję dużo różnych fundacji, dużo różnych schronisk. Nagle wyświetlił mi się pies na Instagramie. Mówię, kurczę, fajny taki, coś ma takiego w sobie. Zrobiłam screena. Dwie godziny później tak mówię, hmm, może napiszę, może się zapytam. A potem mówię, nie, no przecież ja sobie nie dam rady. Jak ja w ogóle to... Nie, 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 absolutnie nie. I tak poczekałam dzień. Poczekałam drugi, ale cały czas moje myśli wracały, cały czas w tej galerii zdjęć ten screen gdzieś tam wisiał. Trzeci dzień minął i mówię, nie, ja muszę coś z tym zrobić. Ja muszę poznać tego psa osobiście i się na własnej skórze dowiedzieć, czy to jest to. Napisałam do fundacji, żeby zapytać się też o jakieś szczegóły. Mimi ma około siedmiu lat. Została uratowana z pseudohodowli. Służyła tylko i wyłącznie do rodzenia szczeniaczków, które były prawdopodobnie sprzedawane. Umówiłam się na spacer taki zapoznawczy w Fundacji Azylu pod Psim Aniołem. Umówiliśmy termin spaceru. Przyszłam na spacer i się zakochałam. Spacerek był bardzo taki skromniutki, bardzo wolnym tempem. Mimi, która nie nazywała się jeszcze wtedy Mimi, była ufna, ale ja nie chciałam też przesadnie jakoś jej przerazić, więc spacerek po prostu się odbywał tak, że ona mnie prowadziła tam, gdzie chciała iść, ja za nią szłam. Był taki jeden moment, pamiętam, że Mimi, która wtedy nie była jeszcze Mimi, weszła za kamień i zaplątała mi się trochę wokół kamienia smycz. Więc chciałam tą smycz tak, wiecie, podrzucić, żeby nad tym kamieniem prze, przeskoczyła. I w momencie, w którym zrobiłam ten ruch, to Mimi się tak strasznie skuliła. I wtedy ja się strasznie skuliłam, bo się przestraszyłam, że ją przestraszyłam i że przestanie mnie lubić i że już wszystko zmarnowałam i ona nie będzie już chciała ze mną żyć. Odzyskałam jakoś jej zaufanie. Dała się nawet wziąć na rączki. No tak? Najchętniej na rączki, <laughs> no wiadomo, myszka. Chciałam się zapisać jako osoba chętna do adopcji. I dowiedziałam się, że na Mimi <laughs> już jest rodzina, która jest chętna. I ta rodzina ma psa, który już został przez nich adoptowany z tej fundacji, więc wedle regulaminu jest tak, że jeżeli ta rodzina się zdecyduje, to oni dostaną tego psa tak naprawdę z automatu. Ale mimo wszystko zapisałam się, powiedziałam, proszę zapisać mój numer, zadzwonić, nawet jeżeli będzie, yy, będzie Mimi zabierana przez tamtą drugą rodzinę. I pamiętam jeden dzień, o godzinie chyba ósmej czy dziewiątej rano dostaję telefon i widzę, że jest to schronisko. Yy, skąd ja wiedziałam, że to jest schronisko? <laughs> Nie pamiętam chyba, miałam zapisany numer po prostu w razie, gdyby mieli zadzwonić. Albo już mi się tak w głowie jakoś to ten, nieważne. Odbieram ten telefon i sobie myślę, dobra, fajnie, że dzwonią, żeby mi powiedzieć, że nie, że tamta druga rodzina dostała tą, tego pieska. Fajnie, że chcą zadzwonić w ogóle, żeby to powiedzieć, a nie, że w ogóle olali temat. Odbieram telefon. Rodzina zdecydowała się jednak, że nie będzie adoptowała tego pieska, więc czy jest pani dalej zainteresowana? I ja po prostu wystrzeliłam, bo wtedy w łóżku jeszcze leżałam, sobie spałam, przy, przyznam się szczerze. Wystrzeliłam z łóżka, powiedziałam, oczywiście, że tak! No i trzeba było się <laughs> umówić. Ale co? Ale co ty chcesz ode mnie? Opowiadam naszą historię. Też się cieszysz, rozumiem, tak? Z naszej historii cudownej. No i trzeba było się umówić na wizytę przedadopcyjną, żeby y, pracownik schroniska, fundacji przyszedł do mieszkania i zobaczył, jak dany człowiek mieszka, czy ma warunki w ogóle, żeby mieć psa. No i tam również odbywała się w tym mieszkaniu, w sensie w mieszkaniu, w którym jesteśmy, rozmowa na temat tego, jak zająć się tym psem i jaki mam na to plan. Co tam się dzieje w ogóle? Ja wysprzątałam całe mieszkanie. Normalnie byłam taką perfekcyjną panią domu, że ja... Ja sobie wyobrażałam, że ta osoba będzie tak chodziła, widzę, z taką rękawiczką i tak... Tu jest za dużo kurzu, ten pies nie może tu mieszkać. Byłam tak zestresowana, że naprawdę odkurzyłam miejsca, których regularnie jakoś tak super nie sprzątam. Na zasadzie, wiecie, kurze pod pralką. Akurat no, trochę żartuję, ale naprawdę wysprzątałam mega to mieszkanie. To mieszkanie chyba od tego momentu jeszcze nigdy nie było tak czyste i nigdy <laughs> chyba już tak nie będzie czyste jak wtedy. Odbyła się rozmowa, która nie była rozmową taką, że ty tego nie wiesz, ty tego nie wiesz. <laughs> Nie, nie, nie jedz tego smaczka! Nie, nie, zostaw! Poczekaj! <laughs> Ratunku! Poczekaj, Mimi, gdzie ty jesteś?
Dobra, muszę schować te smaczki, bo ona zwariuje zaraz. Nie mam już, nie mam, nie mam, nie ma, tu też nie ma. To nie była rozmowa, która była jakimś, nie wiem, takim pokazywaniem mi, że ja się nie nadaję, że ja nic nie wiem i tak dalej. To była normalna ludzka rozmowa na zasadzie, jakie masz y, plany na to i to, kiedy cię nie będzie, jaką karmą y, chcesz y, karmić pieska, co zrobisz, jeżeli piesek zrobi to i to. I ja nawet jeżeli nie znałam odpowiedzi na jakieś pytanie, albo znałam, ale jakby była jakaś lepsza opcja, no to ja byłam w stanie od tej osoby się dowiedzieć tego i ta osoba mogła mi poradzić coś. To dowie... Palma. Rozmowa była naprawdę w przemiłej atmosferze, była bardzo długa, bo bardzo dobrze nam się też rozmawiało. No i po jakimś czasie dowiedziałam się, że mogę szykować wyprawkę dla psa, że pies trafi do mnie. Co było niesamowitym przeż... Przepraszam? Czemu ty... Czemu ty odjechałaś stąd w ogóle? Jak ty to... Jak kiedy to... Kiedy to się stało? Ja nie mogę z nią.
No i po jakimś czasie dowiedziałam się, że.
Chciałabym przesunąć tutaj to pudełko dla kota. Przepraszam. Skocz. Pomagasz mi tak świetnie, dziękuję ci bardzo. Dowiedziałam się, że piesek trafi do mnie i to było niesamowite przeżycie, bo to była ekscytacja połączona z ogromnym strachem. Wiecie, te trzy dni na przykład przed odebraniem pieska już ze schroniska, to ja miałam takie, czy ja sobie na pewno poradzę? Przecież jeżeli ja na przykład, nie wiem, na tydzień wyjadę na zdjęcia, to co ja zrobię? I zaczęły się pojawiać jakieś takie, wiecie, myśli po prostu straszne, stres ogromny i tak dalej. Ale potem zdałam sobie sprawę z tego, że to było moje ogromne marzenie, że jestem w stanie tą odpowiedzialność, wziąć tą odpowiedzialność na siebie w tym momencie właśnie, że po prostu ten moment, w którym ja zobaczyłam tego szalonego i niezrównoważonego, <laughs> jak widzicie, jak ja psa, wiedziałam, że po prostu musimy skończyć razem. I wiedziałam, jak ogromne mam wsparcie w mojej rodzinie i w moich znajomych. Bardzo jest dużo osób, które są mi pomocne i które ona lubi, które ona akceptuje, więc, więc, więc sobie radzimy. W momencie, w którym Mimi tylko weszła do mieszkania, to wiedziałam, że będzie dobrze. I czasami, owszem, są problemy na zasadzie tego, że... Znaczy, może nie problemy, tylko na zasadzie, że lewą ręką za prawe ucho. Fajnie, że wzięłam prawą rękę za lewe ucho, nieważne. Muszę czasami ją po prostu podrzucić do kogoś, wstać trzy godziny wcześniej, żeby zapewnić jej po prostu bezpieczne, yy, bezpieczną przestrzeń i to się czasami zdarza, bo to jest kolejna rzecz, którą chcę powiedzieć. Jak się bierze psa ze schroniska, z fundacji, to trzeba się liczyć z tym, że ten pies może mieć problemy. Zazwyczaj ma problemy. Bardzo często ma problemy. Jeżeli chodzi o Mimi, Mimi ma problem z zostawaniem sama. Ale nie będę się w to zagłębiać, pozostawię tę sprawę nam ze sobą do przepracowania, bo jesteśmy w trakcie procesu uczenia się.
Kadzidełko sobie tu rozpaliłam, zaraz mi tutaj straż pożarna przyjedzie. Się tak <laughs> rozfajczyło. Mm, więc pieski ze schroniska to jest ogromna odpowiedzialność, to jest dużo pracy, ale też jest ogrom wdzięczności i bardzo, bardzo dużo miłości. Ja sobie na dzień dzisiejszy w ogóle nie wyobrażam nie mieć Mimi. Wiem, że jakby jej nie było i nigdy, nigdy bym nie doznała tego szczęścia, jakie ona mi przynosi, to nie wiedziałabym nawet o istnieniu tego szczęścia, bo nigdy by się nie wydarzyło. Ale to jest niesamowite. I wiadomo, czasami jest tak, że nie chce się wstać o tej dziesiątej, o ósmej czy o siódmej rano, żeby wyprowadzić psa, albo wieczorem, jak jest zima, jest zimno, się nie chce. Ale potem sobie uświadamiam, że ten pies ma tylko ciebie. Pies nie zna niczego innego. Zna tylko ciebie i, yy, i musisz mu odpowiednią ilość czasu poświęcić. Ale powiem wam szczerze, że odkąd Mimi pojawiła się w ogóle w moim życiu, to wszystkie jakieś takie moje smutki się rozwiewają. Jakoś tak jest mi po prostu też lżej, jak ona jest. Te słodkie oczka po prostu na mnie spojrzą i ja już nie potrzebuję nic więcej. <laughs> To jest ogromna odpowiedzialność. To nie jest tak, że z dnia na dzień sobie możemy wziąć psa i super fajnie, pies sobie siedzi dwadzieścia godzin sam w domu bez spaceru i ten. Ja naprawdę staram się, żeby Mimi miała, <laughs> miała dobre życie. Staram się naprawdę o nią bardzo dbać. Do schroniska można było przyjść z e, szelkami w odpowiednim rozmiarze, ze smyczą e, oraz z adresatką. Umówiliśmy się na, na odbiór psa, jak to brzmi, jakbym jakąś paczkę odbierała, ale no, język polski. Strasznie wtedy, pamiętam, padał deszcz. Lało tak, że ja mówię nie, to jest chyba jakiś znak. Zepsuł się samochód, który pożyczyłam od mamy. Przyjechał mój tata, który mnie poratował. Okazało się chyba, że akumulator siadł. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodziło. To był kolejny moment, w którym mówię, może to jest znak. Po ponad roku czasu stwierdzam, że to była najlepsza decyzja w moim życiu. I nigdy, przenigdy bym jej nie cofnęła. Dostałam taką karteczkę, w której było wypisane, jak się najlepiej zachowywać i jak najlepiej stworzyć nowy dom dla psa, te pierwsze tygodnie, co robić, czego nie robić. <laughs> Pamiętam pierwszy moment, w którym Mimi weszła do mieszkania i myślałam, że ona będzie tak strasznie przerażona, że będzie taka płochliwa, że schowa się gdzieś, nie wiem, pod, pod dywan chciałam <laughs> powiedzieć. Po pierwsze, nie mam dywanu. Po, po drugie, jak miałaby się schować pod dywan? Koleżanko! Mimi, jak weszła pierwszy raz do mieszkania, przeszła wszystkie pokoje. Spojrzała mi prosto w oczy i wydała komunikat taki oczami: mogę tu mieszkać, jest spoko. I tak właśnie od ponad roku, prawie już, no nie, dwa lata to przesadzę. Yy, o, to już zależy, o kiedy będę montować ten filmik, bo u mnie to różnie bywa. Czasami niektóre siedzą w, w szufladzie. Ona nie czai, co to są zabawki. Staram się ją uczyć, ale jak widzicie, jest zero zainteresowania.
No i, i właśnie tak to wygląda cały czas. Ja do niej o śwince, ja do niej pobaw się, a ona ciągle będzie wchodziła na... Mimi przez bardzo długi czas nie czaiła w ogóle słowa spacerek. Dla niej to w ogóle nic. Ja mówiłam spacerek, nic. A teraz widzicie, co się dzieje, jak mówię słowo spacerek. Eee, więc Mimi nie bawi się zabawkami, nie czai, o co chodzi z zabawkami. <laughs> Bo się walnęła w głowę. Pamiętam jeszcze, jak rozmawiałam z dziewczynami w twojej twarzy, na korytarzu gdzieś i mówię im właśnie o tym psie i pokazuję i one się zaczęły śmiać, że przecież ten pies wygląda jak ty. My mamy takie same oczy podobno. Jak ja jeszcze byłam blondynką, to w, nawet włosy miałyśmy takie same. No, no tak rano jak wstawałam z moim takim yy, tym piorun w rabarbar, to wyglądałyśmy jeden do jeden, bo ona też wstawała z piorun w rabarbar. No i powiedziały mi, że jeżeli to czujesz, jeżeli nie możesz przestać o tym myśleć, to po prostu to zrób, bo to znaczy, że to jest ci pisane i że już kosmos już zadziałał. Już tego nie zadziałał Mimi kosmos? I że jesteście sobie pisane i nic z tym nie zrobisz, no. Więc yy, mam nadzieję, że wszystko tutaj zawarłam. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Yy, na pewno będzie część a propos właśnie yy, tych. Może, może, zawsze mam takie może, może, może się zainteresuje? Nie. Wzięła go do tego. Ja mam tak zawsze. <laughs> Sorry. Ale po prostu mm, powiem Wam, że jak ja patrzę, jak ona, ona się zmienia, jak ona się otwiera, jak ona y, się odważa, to jest dla mnie tak, mnie to niesamowicie raduje, tak jest to dla mnie budujące, że ja widzę, że, że komfort życia, nazwijmy to, jaki jej zapewniam, wpływa na nią pozytywnie, to jest po prostu dla mnie największa nagroda, jaką mogę otrzymać za to, że ona tutaj, tutaj ze mną jest i daje mi ogromnie dużo mi jako mi. To jest bardzo duża odpowiedzialność, posiadanie zwierzęcia jest ogromną odpowiedzialnością, więc nigdy nie róbcie i nie adoptujcie lub nie kupujcie, jeżeli ktoś kupuje, zwierząt jako zabawek albo a, bo, bo w sumie to chcę, ale nie będę się w sumie zajmować, ale chcę, bo ładnie na zdjęciach wychodzi. Naprawdę to jest duża odpowiedzialność, trzeba to bardzo mocno rozważyć, trzeba wszystkie za i przeciw sobie znaleźć i wypisać. I jeżeli jesteście gotowi, to to zróbcie, a jeżeli uważacie, że nie i że pies ma Wam służyć tylko jako ozdoba, to tego nie róbcie, bo krzywdzicie jego bardzo i siebie w sumie też. W kolejnych filmikach pokażę Wam akcesoria, które kupiłam Mimi Sińskiej. Już tutaj część z nich widzicie, ale to nie jest wszystko, więc pokażę Wam akcesoria, które mi się mega przydały i pokażę Wam akcesoria, które mi się kompletnie nie sprawdziły. Nie wiem, czy to będzie następny filmik z kolei, ale na pewno pojawi się taki na kanale. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten dzisiejszy odcinek. Widzimy się w następnym.
I mam nadzieję, że ym, zostawicie coś miłego po sobie dla Mimi, jakieś, nie wiem, yy, nie wiem, czy są emotikonki kosteczek albo jakichś smaczków. Ym, no i subskrypcje yy, i lajki. Będzie nam bardzo miło. Pa! Mimi, to jest błyszczyk. Błyszczyków się nie je. Pieski nie jedzą błyszczyków. Pięknisia damulka. Ona, słuchajcie, czasami potrafi mnie zaciągnąć do galerii handlowej na najbardziej ekskluzywny dział. To jest, ja myślę, że tu, tutaj kiedyś żyła jakaś taka fanfaromfą damulka. Pierścioneczki, drogie sukieneczki, wysokie obcaski, manicure, pedicure i spa. I no zostało jej to do dziś. Piątka. No pięknie. Buziaczki!